Ha. <laughs> Ekran! Sportowe słodycze!
Cel jabłko. Światowy rekord pięćdziesiąt dziewięć sekund.
Ja go pobiję. Bumerang! <laughs> Chmurocykl! Start! <laughs> Złapałem!
Nowy rekord pięćdziesiąt jeden sekund.
Hurra! <laughs> Kocham te słodycze! Już czas na nowe gry! W Leniuchowie witaj i ty! Tutaj robi dziwne plany ma. Sportakus o porządek tu dba. Stefani choć nowa jest, już ją Ziggy lubi i wie. Z Pixelem, Stingim i Trixie też miło razem czas upłynie. Tak, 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 to już pora wstać. To nowy, wesoły dzień. Nie stój dłużej, nie lepiej bawmy się. Leniuchowo wita dziś nas.
Leniuchowo.
Śmieciowe kłopoty.
Dzień dobry, Stingy!
Stingy! O, Stingy!
O, o, pan burmistrz! Właśnie pana chciałem spotkać.
E,
Tak się składa, że znalazłem rzeczy, których nie chcę i postanowiłem, że panu je dam.
e, e, ale, ale Stingy, to są śmieci.
Właśnie.
Wiesz, dbamy, by Leniuchowo było czyste.
Miejsce na wszystko i wszystko na swoim miejscu. O, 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 ostrożnie!
Ktoś ma kłopoty.
O, nie wiem, czy to jest dobre miejsce, panie burmistrzu. Proszę uważać na autko. Ojej! O, o, o!
Ojej!
Mam cię!
O, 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 biegnij!
Ratunku! Ratunku!
Ratuj!
Ojej!
O!
Nie burmistrza, moje autko!
Zaraz wracam.
Dobrze, Sportakusie.
Aha.
Mam nadzieję, że się nie zarysowało.
Już dobrze.
Dziękuję, Sportakusie.
Nie ma za co. Pan pozwoli, że się tym zajmę.
Niezły rzut.
Do zobaczenia!
Aha.
Proszę uważać.
Pa, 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 pa.
Drabina!
Burmistrzu, pan upadł na mój wózek.
O, Stingy. Tak, rzeczywiście.
Proszę więcej tego nie robić.
Dobrze, oczywiście.
Dziękuję.
Hej, już to oglądaliśmy. Gdzie się podział pilot?
Widziałem go kilka dni temu.
Nie znajdziesz go w tym bałaganie.
Może powinniśmy tu posprzątać?
A?
Nie.
Nie.
<laughs>
A, o, nie ruszać się!
Ej!
Gdzieś zginął mój lizak! O!
Nic się nie martw, dostaniesz nowy.
O.
Hej, pobawmy się na zewnątrz.
Nie.
Tu taki bałagan. Dobra. Chodźmy!
Nie! Ale mój lizak!
Idziemy!
No, muszę go znaleźć. O.
No chodź już!
No, nie zapomnij o mnie, lizaczku, gdziekolwiek jesteś. Wrócę tu do ciebie. O.
Jaki wspaniały dzień! Żadnych zajęć poza żuciem lepkich słodkości. Idealny! To lepsze.
O!
Nie, ile tu tego?
Ale tu bałagan!
Jak tu znaleźć swoją rękawicę?
<laughs> Ziggy?
Tak? To, to.
Znalazł się twój lizak.
O, znalazłaś go!
Ale nie możemy grać!
Jeśli nie znajdziemy zabawek, nie możemy się bawić.
Czy ktoś powiedział coś cudownego o dzieciach, które się nie bawią?
Cześć wam! Co się dziś dzieje? Widzę po minach. Zgubiliście coś ważnego, prawda? A?
Nie możemy nic znaleźć w tym bałaganie.
Jeśli wy nie znajdziecie swoich rzeczy, to ja nie będę mógł znaleźć moich. O! Bez paniki! Możemy to wszystko sprzątnąć i, i powstrzymać tę straszną plagę. O!
Musi się udać, bo nie będzie można się bawić w Leniuchowie.
Ojej!
Czyżby to było tak łatwe? O, rozwiązanie moich problemów to śmieci. Zrobię w Leniuchowie jeszcze większy bałagan i te dzieci nie będą mogły się bawić. Już nigdy. <laughs> Czas na kostium. Lata pięćdziesiąte. Sześćdziesiąte? Siedemdziesiąte? A, a, e. A, idealny! A, a. Ha! Aha! Czy znacie pana śmieciarza? Ha! Ha! Będę jeździł po Leniuchowie i napełniał tę wspaniałą maszynę do rozrzucania śmieci całym mnóstwem śmierdzących odpadków. <laughs> Potem rozrzucę tyle śmieci na plac zabaw, że dzieci nie znajdą nawet swoich własnych stóp. <laughs> Tata! A! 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 Halo! <laughs> Teraz sprawdzę, jak działa. Ojej, zapomniałem otworzyć włas. Ale chociaż działa! Leniuchowo, oto nadchodzę!
Posłuchajcie, zacznijmy sprzątać.
Ale ten bałagan jest straszny.
Tak, To jest zadanie na lata.
Właśnie. Tak, niestety.
Och, przestańcie! Musicie się tylko zorganizować. Włożyć rękawice i możecie wziąć się do... Hej, a gdzie są wszyscy?
<laughs> Zawsze wiedziałem, że śmiecenie to znacznie więcej niż hobby. <laughs>
Dalej, dalej, dalej! Daj się! Jeszcze tylko kawałeczek!
Uważaj, wchodzę!
Pobiję cię!
Wchodzę!
Och nie, Pixel! Muszę szybko dorwać te szparagi! Potrzebuję energii!
Dasz radę, dasz!
A, tu jesteście!
Grasz jeszcze raz? O.
Ha! O! Hej, a co to ma znaczyć? A co będzie z naszym sprzątaniem? Ha?
Wiesz, chętnie ci pomożemy, tylko że później.
Tak, tak, to ciężka praca.
Tak. A, a do tego my nie umiemy sprzątać. Aha.
A.
Ty jesteś ekspertem od sprzątania.
<laughs> To łatwe. Pokażę wam. Jeden, drugi śmieć. Nagle pilot znalazł się. To bałagan jest. Mamy spore z nim kłopoty. Może nadszedł czas, by miał zajęcie każdy z nas. Posprzątać trzeba by tu, więc się bierzmy do roboty. Każda rzecz ma swoje miejsce mieć. Spiszemy się. Sprzątać nie jest źle. Mnie to już podoba bardzo się.
Patrzcie, co znalazłem! Moja guma!
Posprzątajmy wszystko razem. Każda rzecz ma swoje miejsce mieć.
O, witajcie, dzieci.
O, pan burmistrz.
Co robicie?
My...
Sprzątamy leniuchowo.
Tak!
Tak. Tak.
Wspaniale! Jak wam pomóc? Hmm?
Nie martw się, wujku. Poradzimy sobie sami.
Tak!
A pan weźmie wolne.
Tak.
Tak!
I, I co bym robił?
Coś, czego nie robił pan nigdy dotąd. Niech pan gra w gry komputerowe.
Komputerowe?
Aha!
Ojej, to chyba dla mnie za trudne.
Hej, Pixel, weź wujka i pokaż mu, jak się gra.
Tak.
Dobry pomysł, panie burmistrzu.
Z przyjemnością, Pixel. Ha, ha, ha.
Zostawcie to nam. Leniuchowo będzie czyste jak nigdy.
Stefani, zajmiesz się ogrodem.
Tak? Dobrze.
Ziggy, ty pozbierasz wszystkie pełne kosze z placu zabaw.
Tak jest, sir!
Trixie, weź się za nasz kącik.
Załatwione.
A ja odzyskam surowce wtórne. Kiedy skończymy, spotkamy się u Pixela.
Świetnie!
Ruszajcie!
Do zobaczenia!
Powodzenia! A, hmm, a, gdzie zorganizować centrum recyklingu?
Zrobione!
Świetnie. Pozbieram śmieci, a potem wezmę je wszystkie i porozrzucam po całym Leniuchowie.
Pixel, a co teraz? Co mam robić?
Musi pan złapać to zielone.
Co mam robić?
To da panu energię.
Które zielone? Które?
To tutaj, na ekranie.
To zielone?
Tak, nad szparagami.
Ale, ale, ale przecież szparagi też są zielone.
Nie, nie, nad szparagami.
Jej, ale tu jest śmieci. Zabiorę je stąd. Ale jeszcze tylko liznę tego przepysznie wyglądającego lizaka. A, truskawkowy.
Teraz wszyscy! Trixie, Pixel, Ziggy, dalej! Włóżcie w to serce!
Co mam robić?
Ha!
Co mam robić?
Uhu! Świetnie wam idzie! Ho!
A teraz muszę tylko znaleźć na to miejsce.
Daj to tutaj, moja droga.
Kim pan jest?
Co za pytanie? Przecież jestem śmieciarzem. Nie widać tego?
Dobrze, więc bardzo proszę, dziękuję.
Nie, nie, ja dziękuję. Tak, możesz już iść. Papa, idź się bawić. Ja tutaj nad wszystkim panuję. A, więcej śmieci. <laughs>
Ach.
A?
Ach. <laughs> Nasz kącik wygląda nieźle.
E. A, śmieciarz!
<laughs>
Jestem do usług.
Ale, ale,
Widzę, że śmieci są gotowe do zabrania.
ale jak to?
Nie, nie, proszę się nie martwić, zaraz zabiorę je stąd.
Ale my...
Dziękuję, proszę przejść. Do zobaczenia, panienko. <laughs>
Dobrze, niech tak będzie. Hmm.
A, baba. A, więcej śmieci. <laughs> A, jeszcze więcej kubłów. <laughs> Co? A, to wszystko jest aż za proste. Jeszcze jedno dziecko sprząta. No, a, aha.
Plastikowa butelka, papier, hmm. Aluminium, metalowe. Hmm.
A, a, więcej śmieci.
Hej! Nie mieszaj posegregowanych odpadów.
A, jestem śmieciarzem.
A?
Przyjechałem, żeby zabrać te śmieci.
Nie, bardzo dziękuję. Są moje.
Byłeś w śmieciowej szkole?
E, nie.
Siedziałeś kiedykolwiek do późna w nocy i, i, i studiowałeś śmieci?
Nie.
A czy posiadasz chociaż odznakę śmieciarza?
O, ja chcę taką. Nie, nie mam.
Więc pozwól mnie wykonywać moją pracę.
O!
Hej! O, posprzątałem to! A, a, obrzydliwe. Mm. Nie rób tego więcej. Mam cię na oku.
Tak. Mam cię na oku.
Mam na oku ciebie!
O, a, to był wspaniały lizak. O, a, a teraz z kubłami do Stingiego. O, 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 zacznę, zacznę od, od tego. O, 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 o. Przykleiłem się do żujki.
Co? Tutaj jest za czysto. Naprawię to.
Ojej, ojej, on jest znowu głodny. Co mam robić?
Wcisnąć ten przycisk.
Który? Gdzie?
No ten, tu, na kontrolce.
E, nie widzę.
Cześć!
Który to?
O, cześć wam, jak poszło?
Ogród jest czysty. Tak samo jak kącik, musisz zobaczyć.
A?
Ha! Ha!
U.
<clears throat> Mogę prosić wszystkich o uwagę? Mam coś do ogłoszenia. <clears throat> Leniuchowo jest czyste!
O, wspaniale, Stingy.
<laughs> Czy moglibyście wszyscy podejść ze mną do okna?
Hurra! O!
Ratunku!
Panie burmistrzu, musi pan teraz tylko obejrzeć moje, to znaczy swoje, piękne miasto.
A!
Tada!
A!
O, o nie!
Ojej!
Uszczypnijcie mnie! Mam koszmarny sen!
Proszę.
Co się dzieje?
A! Nie tak mocno!
O! Trixie!
Kto zrobił taki bałagan?
Patrzcie na plac zabaw!
Już nigdy nie będziemy się tam bawić.
Tutaj jesteśmy chociaż bezpieczni.
O!
Chwileczkę. Gdzie jest Ziggy?
O!
Ziggy! Gdzie jesteś?
Oby ktoś mnie znalazł, zanim nadejdzie zima. Ratunku!
Ktoś ma kłopoty.
Ach, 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 ach. O, oj! Nie jest dobrze.
Muszę cię stąd wynosić!
Nie widzę Ziggy'ego nigdzie. Robi się coraz gorzej.
To prawda.
O!
Oby nic mu się nie stało.
O, oby!
Muszę go ratować! Zejdźcie mi z drogi! Zejdźcie mi z drogi! A!
Co ty wyprawiasz?
A! O, no.
Stingy! Słyszysz nas? I co teraz? Zniknął!
Sportakus tu leci.
Świetnie!
Widzę Sportakusa!
Zrobię zbliżenie.
Szybciej, Sportakusie!
Spokojnie, zdążysz się!
Bumerang!
Ale strzał! Tak!
Ziggy? Gdzie jesteś?
Tutaj!
Ech, czy coś cię tam trzyma?
To wielki kawałek
O, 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 Sportakusie, weź to!
Haha, dziękuję!
O!
Zanurkował!
Nie widzę go.
Dlaczego nie wychodzi? Co się dzieje?
Gdzie
On jest?
O!
Uratował go!
Udało ci się! Hurra!
Można liczyć na Sportakusa.
Może te śmieci to wcale nie był dobry pomysł.
Dzięki. O, jasne.
Zaczekaj.
Robi zgniłe!
Daj mi to! Papa!
Chodźmy!
Idziemy!
E, e, chyba mamy sporo do zrobienia.
Masz rację.
Aha.
Chwileczkę.
Zaczynajmy!
Tak, jesteście gotowi?
A!
Do roboty!
Tak!
Bing bang, rigi dang, takie słowa śpiewam, kiedy tańczę, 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 tańczę. Bing bang, rigi dang, choć te słowa dziś nie znaczą nic. Nie lęk się, bo pora tańczyć, tyle radości taniec nam da. Razem hop, hop, w górę skacz, obróć się, a potem klaśnij w ręce, w ręce. Hop, hop, w górę skok, najważniejsze dobrze bawić się.
Czysto!
Już nigdy nie chcę widzieć śmieci. Cześć, śmieci.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Krystyna Kozanecka-Kołakowska. Dialogi Hanna Górecka. Dźwięki montaż Sławek Gładyszewski. Opracowanie muzyczne Marta Radwan. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Jakub Szydłowski, Magda Wasylik, Tomasz Steciuk, Lucyna Malec, Anna Apostolakis, Beata Wyrąbkiewicz, Jolanta Litwin, Paweł Szczesny, Janusz Zadura.